Bałtyk Gdynia, kolejny solidny trzecioligowiec. Widziałem ich kilka, kilka spotkań, także, także na pewno będzie trudno. Duże boisko, będziemy grali na sztucznej płycie, chociaż sztuczną płytę znamy, także tutaj płyta nie powinna być naszym, naszym takim, powiem, naszą przeszkodą. Co więcej, no trudno, trudno coś więcej mówić. Odszedł od nich Krzysztof, Krzysztof Bułka, solidny skrzydłowy do, do Kotwicy Kołobrzeg, ale na pewno dysponują potencjalnie bardzo mocną siłą ognia. Doświadczony zawodnik Rusinek z przeszłością drugoligową, także Roland Kazubowski, wysoki, silny, wysoki, silny zawodnik. No wiadomo, po mecz derbowy dużo walki, dużo zaangażowania chłopaki zostawili, także są jakieś drobne urazy, aczkolwiek gramy w niedzielę, także mamy jeszcze praktycznie trzy, trzy dni, żeby postawić tutaj niektórych zawodników na nogi i jesteśmy optymistami. Mamy nadzieję, że, że wystąpimy w kompletnym składzie w Gdyni i będziemy grali na pewno o trzy punkty. No tak jak mówię, mamy jeszcze dzisiaj trening, przesunęły się te nasze plany treningowe o jeden dzień, ponieważ gramy w niedzielę, także po dzisiejszym treningu też będę, będę dużo tutaj, powiem, taki bardziej otwarty na to, co, co dzisiaj zobaczę i, i będę dużo więcej wiedział po dzisiejszym treningu. Także mówię, na chwilę obecną trudno mówić o rozstrzałach, bo ostatnio, ostatnie trzy mecze my nie mamy straconej bramki, mamy siedem punktów, także, także nie, nieźle to wygląda. Myślę, że jak będą jakieś rozstrzady, to kosmetyczne albo y, ewentualnie spowodowane jakimiś urazami.